Pokazują, że miałem szansę, znasz mnie. Nie będę unikać skrótami cię. Strasznie pozmieniał nasz czas, dlatego zwątpiłem, że naprawi rany me, bo nie naprawił cię. Paradoksalnie nadal o nim myślę, a przecież mówiłem niedawno, że chuj w to trudno. Namalowane obrazy przed tym, jak upadłem, pokazują, że miałem szansę, znasz mnie. Nie będę unikać skrótami cię. Strasznie pozmieniał nasz czas, dlatego zwątpiłem, że naprawi rany me, bo nie naprawił cię.
W głowie zawiane mam myśli jak Daria. Jestem ci wdzięczny za blizny jak Dalia. Wiem, że wiara w ludzi podupadła, gdy staram się rozgryźć, co ją w nich umacnia. Nie gram z wami w te fałszywe hasła, rozwiążę krzyżówkę, pisząc własne zdania. Rozkroiłem swoje serce dla was, na wysokim pulsie całe życie latam. Miasto nie lubiło takich jak ty. Patrz przed siebie, jeśli chcesz coś znaczyć. Industrialnie o mamonę walczę, a są ludzie, co by mnie świrem nazwali. Wiem, że czujesz się beze mnie wrakiem, dlatego cię zrobię, tylko daj mi chwilę. Chcę mieć w łapie papier, kupić za to chatę i strzelić tam sobie złotą dawkę w żyłę. Pojebało mnie chyba zupełnie, nienawidzę życia, potem znowu kocham. Nostalgiczny chłopak, wyczytasz krew ze mnie, którą wylewam, żeby zmyć syf na blokach.
Paradoksalnie nadal o nim myślę, a przecież mówiłem niedawno, że chuj w to trudno.